Dzień dobry bardzo, szczęść Boże. Witam w poniedziałek dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W kościele dzisiaj mamy dzień powszedni. Zapraszam do modlitwy, zapraszam do czytania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Tato, który zawsze jesteś z nami, dziękujemy Ci za kolejny dzień życia. Prosimy Cię, pokieruj nami dzisiaj, prowadź nas właściwymi, miłymi Tobie ścieżkami, otwieraj nas na Twoje działanie, przeprowadź nas także przez dzisiejsze czytania, by Twoje słowo w nas wzrastało, byśmy owoc obfity na Twoją chwałę wydali. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Salomon zwołał starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, przywódców rodów Izraelitów, aby zgromadzili się przy królu Salomonie w Jerozolimie na przyniesienie Arki Przymierza Pańskiego z miasta Dawidowego, czyli z Syjonu. Zebrali się więc u króla Salomona wszyscy Izraelici w miesiącu Etanim na święto namiotów przypadające w siódmym miesiącu. Kiedy przyszła cała starszyzna Izraela, kapłani wzięli arkę i przynieśli Arkę Pańską. Namiot spotkania i wszystkie święte sprzęty, jakie były w namiocie. Przynieśli je kapłani oraz lewici. A król Salomon i cała społeczność Izraela zgromadzona przy nim przed arką składali wraz z nim na ofiarę owce i woły, których nie rachowano i nie obliczano z powodu wielkiej ich liczby. Następnie kapłani wprowadzili Arkę Przymierza Pańskiego na jej miejsce do sanktuarium świątyni, do miejsca najświętszego, pod skrzydła cherubów, gdyż cheruby miały tak rozpostarte skrzydła nad miejscem arki, że okrywały arkę i jej drążki z wierzchu. W arce nie było nic oprócz dwóch kamiennych tablic, które Mojżesz tam złożył pod Horebem, tablic przymierza, gdy Pan zawarł przymierze z Izraelitami w czasie ich wyjścia z ziemi egipskiej. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, obłok wypełnił dom pański. Kapłani nie mogli pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała pańska napełniła dom pański. Wtedy przemówił Salomon. Pan powiedział, że będzie mieszkać w czarnej chmurze. Już zbudowałem ci dom na mieszkanie, miejsce przebywania Twego na wieki.
Psalm responsoryjny. Wyrusz, o Panie, na miejsce spo- spocznienia. Słyszeliśmy o arce w Efrata, znaleźliśmy ją na polach Jaaru. Wejdźmy do jego mieszkania, padnijmy przed podnóżkiem stóp jego. Wyrusz, o Panie, na miejsce spocznienia. Niech Twoi kapłani w sprawiedliwość się odzieją, a Twoi wyznawcy niech śpiewają z radości. Przez wzgląd na Dawida, Twego sługę, nie odtrącaj oblicza swojego pomazańca. Wyrusz, o Panie, na miejsce spocznienia. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawiali, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybyli do brzegu. Przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby ci choć frędzli u jego płaszcza mogli dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Amen. Mamy dziś fascynującą podróż Boga w historii świata. Lecz nie chodzi o tę podróż geograficzną, ale podróż Boga w stronę bliskości z człowiekiem. W pierwszym czytaniu jesteśmy w Jerozolimie około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku przed Chrystusem. Salomon kończy budować świątynię. To moment historyczny. Arka Przymierza wędrowała z, Izraelita, z Izraelitami przez pustynię i w końcu ma swoje stałe miejsce. Zostaje wniesiona do miejsca najświętszego. Tu warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje, gdy kapłani stawiają arkę i wychodzą. Czytamy: obłok wypełnił dom pański. Kapłani nie mogli pozostać i pełnić swej służby.
Gdy się wgryzamy w tekst, można znaleźć informację, że w języku hebrajskim na określenie tego zjawiska używa się słowa szechina, obecność, oraz arapchel, gęsty mrok lub czarna chmura. Czyli to nie jest jakaś tam mgiełka, jakaś tam para. Potężna, gęsta i święta obecność. Taka, że może nas ogarnąć przerażenie. Kapłani opuszczają dom pański. Liturgia zostaje przerwana. Bóg pokazuje Salomonowi: zbudowałeś mi piękny dom, ale ja jestem nieskończony, nieokiełznany. Nie jestem przedmiotem, rzeczą, który można zamknąć w złotym pokoju i odwiedzać w godzinach otwarcia. To jest moment, w którym Bóg jest świętością, czyli właściwie każdy moment, ale to jest ta chwila, w której widzimy, jak człowiek w naszej nawet najdoskonalszej intencji nie jesteśmy w stanie podejść do tej świętości Boga. Arka była zamknięta, kto jej dotknął, umierał. Ten dystans w Starym Testamencie Boga bywał czasem mm, ogromny. I przenosząc się do czasów Jezusa, do Ewangelii, gdzie jesteśmy w krainie Genezaret. Mnóstwo ludzi, chorzy. Mamy to niejako jako kontrast. Kapłani w świątyni musieli opuścić, bo nie byli w stanie poniekąd poradzić sobie z obecnością Boga, przyjąć Go w Jego absolutnej świętości i doskonałości. A nad jeziorem ludzie biegną do Boga, do Jezusa i chcą Go dotknąć.
Marek pisze, prosili go, żeby ci choć frędzli jego płaszcza mogli dotknąć. Dlaczego frędzli? Pobożny Żyd nosił frędzle zwane cicit. Zgodnie z Księgą Liczb te frędzle miały przypominać o prawie Bożym, o przykazaniach. A w pierwszym czytaniu mieliśmy kamienne tablice z prawem schowane w arce, ukryte, niedostępne, groźne. W Jezusie to ta niedostępność, ten Bóg, to prawo wychodzi z arki, przestaje być niedostępne. Jezus nosi frędzle, symbol prawa, na sobie i ludzie zamiast ginąć od dotknięcia świętości, tak jak to było w Starym Testamencie, odzyskują zdrowe, zdrowie. Bóg pokazuje, jak bardzo chce do nas dotrzeć. Przestaje być niedostępnym Bogiem, który paraliżuje ze strachu. Staje się osobą, którą można złapać za płaszcz. Można pociągnąć, można dotknąć. Bóg pozwala, by ludzie zakłócali, przerywali Mu spokój, żebyśmy się zwracali do Boga z tym naszym cierpieniem, z naszymi problemami. Bardzo często, wydaje mi się, mamy taki obraz Boga właśnie z tej świątyni, zasłoniętego, niedostępnego. I to jest obraz Boga, który jest na pewno prawdziwy, w takim znaczeniu, że taki Bóg również może być, ale nie dlatego, że taki jest, tylko dlatego, że ja tak go pojmuję, że ja się nie otwieram na Boga. I to znowu jest relacja z drugim człowiekiem. Znaczy porównanie do relacji z drugim człowiekiem. Kiedy postrzegamy kogoś jako gbura, jako człowieka trudnego, to, to takim go widzimy, tak go doświadczamy. Jeżeli takie myśli wobec niego kierujemy, takie uczucia, to nie jesteśmy w stanie często przebić się przez nasz pancerz wyobrażeń, a ten człowiek może być najbardziej czułym i miłosnym człowiekiem. Tylko Jakiś problem leży w komunikacji. Być może właśnie to jest brak relacji. I w, w Ewangelii dzisiaj widzimy Boga, który mówi: nie bój się. Boga, który wychodzi z miejsca najświętszego, który schodzi na ziemię, wchodzi w ludzką skórę. Cierpi tak samo jak my, a nawet więcej, oddaje życie za ciebie i za mnie. Przychodzi na targ, do sklepu, do mojej pracy, do mojego domu. Mogę Boga dotknąć. Choćby przez krótki akt strzelisty, westchnienie, szczerą modlitwę, czy stoję w korku, czy jestem na Eucharystii. Bóg nie jest schowany i ukryty przede mną w złotej klatce. On czeka, aż pociągnę go za płaszcz, aż powiem: Jezu, ratuj. Ten dotyk leczy, ten dotyk nie rani, ten dotyk tym bardziej nie zabija. Łapmy się frędzli naszego Boga i szukajmy z Nim relacji, jeśli jeszcze jej nie mamy, a jeśli jest, to pogłębiajmy. Rozmawiajmy, kłóćmy się, opowiadajmy, słuchajmy. Bóg jest Bogiem, który dąży do relacji z Tobą. Błogosławię Ci na to spotkanie, miej się najlepiej i miło, że jesteś, a najlepiej z Bogiem.